Yo, cześć, siemanko, z tej strony jak zawsze Seba. Dzisiaj materiał z gry FIFA jedenaście Retro Games, kolejny gameplay z FIFA. Yy, znaczy w sumie chyba drugi materiał z FIFA jedenaście. Mecz na życzenie. Yy, tak, dostałem propozycję. No to lecimy z prośbą. Mecz Polska-Niemcy. Tak jest. Oczywiście my zagramy reprezentacją Polski, żeby tych Niemców rozwalić. Znaczy, no, myślę, że to się uda. Ustawienia gry początkujący. Hmm. Zagrajmy może na zawodowcu. Może dostaniemy w pizdę, może nie. O zmierzchu, sucho, ładnie, elegancko. Dobra, zarządzanie drużyną. Kogo mam, mamy na bramce? Kuszczaka, tutaj Fabiański, ten, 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 ten. Yy, może Boruca, co? Tak klasycznie, klasycznie pojedźmy z Borucem na bramce. Lewy Jeleń jako napastnicy. Okej, czekaj, co my tu mamy w ogóle za, za sreberka w naszym tym składzie? Majewski, może byśmy gdzieś go tutaj wepchnęli, co? Bo tu mamy Murawskiego, ten, może tak zrobimy. Co tu w ogóle kurwa robi Jodłowiec na tej pozycji? Zróbmy to tak. Majewski mało wiele, dobra. Dobra, nie ma co za dużo. Zaczynamy.
Kowski i Włodzimierz Szaranowicz, który razem ze mną będzie komentował dzisiejszy mecz. Witam.
Okej, Świński, Tiger, Klose. Dobra, dobra, ja tu muszę przyjąć pozycję dla gracza i już jakiś faul.
Egzekwowanie wolnego.
Już Niemcy mają rzut wolny. Jak do tego tak szybko doszło, nie wiem, ale no świetnie się to dla nich zaczyna. Już akcja Özil.
Okazja do dośrodkowania. Ależ może być teraz groźnie.
Przyciski mi się mylą, wrzutka, ale wybijamy.
To dobre zagranie.
Dobra, jest Błaszczykowski do Jelenia.
Stracili piłkę.
Ten oczywiście traci, ale przyjmuje lewy.
Traci piłkę. Brawa dla obrońcy za to zdecydowane wejście.
Uspokójmy to na chwilę.
Obrania.
Dudka, ależ na fuksie tutaj lecimy. <clears throat> Jeleń wypuszcza ładnie Błaszczykowskiego.
Szczykowski. Może być groźnie. No i obrońca poradził sobie
Wrzuteczka i nikt nie zamyka tej akcji. Może jeszcze Jeleń, uderzenie. Oleż bramka! Wow!
Ta powtórka najlepiej przekonuje o tym, że Ireneusz Jeleń jest klasowym napastnikiem. Wynik w tym meczu.
Co normalnie mi zabrało tutaj oddech, dech i w ogóle tlen w płucach.
Przy piłce Steiger.
Co Jeleń zapierdzielił za bramkę?
Gwizdek.
Polska, Niemcy jeden zero w ósmej minucie.
Szkoda!
Tutaj ten rzut wolny Niemców w ogóle bez żadnego zagrożenia, ale wow! Oj, niebezpiecznie. Dobra, lewy.
Lewandowski.
Jeleń wypuszcza Błaszczykowskiego z pierwszej, kurde, tutaj.
Niestety obok bramki.
Lutujemy na tą bramkę.
Wolny dla Niemiec.
I kolejny rzut wolny, ależ my tutaj faulujemy, no.
Nie czekał, już rozpoczęta gra. I Klose.
Ale Niemców to trzeba, znowu przywilej korzyści. Kosa tutaj, tak, czysto. Aż się sami pogubiliśmy.
Przeciwnicy. No i Lam.
Niesamowite to jest.
Och, ładnie to zrobił.
Niemcy to jakaś kulawa wrzutka, ale mamy tutaj chyba, że Włakow to wybijał, jeśli się nie mylę.
Błaszczykowski, Jeleń,
Dobra. Coś tu konstruujemy, no nie mamy za bardzo komu, co, gdzie i jak.
Obrania,
Trzeba wycofać, poklepać, Dudka do Peszkina, tutaj do środka jest Obraniak, dawaj, myk, myk.
Dudka, Peszko, Michał Żewłakow, Wojtkowiak, Jeleń,
Pięknie poklepali.
Błaszczykowski.
Błaszczu, wrzuteczka, kurde, za mocno nie było tu nikogo.
No szkoda, zmarnowana szansa.
A to była taka kąśliwa piłeczka, no na wejście.
Klose.
Wystarczyło tak tylko wbiec i trącić.
Przejął, ale nie opanował piłki. Jeleń.
A i tu Jeleń się przedzierał, ale nie miał za bardzo jak. Zabl- o, tutaj Niemcy wychodzą sam na sam. Jest Özil, ale też Boruc wychodzi.
Dobrze, przebił.
Nie ma bramki. Nie ma bramki. Jest tylko rzut rożny.
Naciskany przez obrońcę, schodzi z piłką za linię i wywalczyli rzut rożny.
Zobaczmy jeszcze raz tutaj Özil sam na sam z Borucem. I Boruc tutaj zimna krew, elegancko.
Zagranie głową. Brawa dla bramkarza. Wybija. Będzie
Co tu się teraz dzieje? Boruc goni, kurwa, napastniko obrońcę.
miejsce, by ripostować.
Pusta bramka, wyjazd.
Zatrzymany atak. Ostre wejście, ale wszystko fair.
I mamy kontrę. Jeleń leci sam na sam z Neuerem.
Ale
dwa zero, proszę państwa. dwa do zera.
wyraźniej to jest dzisiaj jego dzień. Drugi gol w tym spotkaniu.
Znakomity
Ależ kontra w wykonaniu Polaków.
i bezbłędnie wykonał.
I Ireneusz Jeleń z dubletem. Polska dwa, Niemcy zero, trzydziesta czwarta minuta. Znowu rzut wolny. Matko Boska, nie sądziłem, że to tak pięknie wyjdzie.
Klose. Może być groźnie. Czy... No, wyręczył teraz bramkarza. Stracili piłkę.
Pięknie go wyczyścił. Wow, ależ to było wejście.
Błaszczykowski.
Ej, nie tak to miało być. Nie, nie ten przycisk, nie to podanie.
Przejęli w ostatniej chwili. Teraz Klose. A teraz przy piłce Schweinsteiger. Dobra wrzutka w pole karne, może być groźnie.
Gdzie tam mi się tu pchasz z tą piłką? Dobra, jest Jeleń. Pięknie wypuszcza Błaszczykowskiego. Leci kolejna kontra Polaków.
Błaszczykowski.
Co z tego wyniknie? Co z tego wyniknie? Aj, ale jeszcze, jeszcze walczymy.
Pusta bramka.
Boże drogi Jeleń.
Ach, miał szansę na trzeciego gola, ale niestety.
Praktycznie pusta bramka. No odchylił się przy tym strzale, miałby klasycznego hat-tricka.
Rzecz.
To by była akcja.
Precyzji.
Dobrze i przejął.
Oj, Podolski tutaj się przeciska.
No i zgranie w pole karne. No ty...
Ale mamy świetnych obrońców na posterunku.
Ireneusz Jeleń teraz.
Jeleń, aj nie do końca tak to miało być. Kurde, ale w tej pierwszej połowie to Polacy no normalnie są tutaj, cisną na maksa.
Łukasz Podolski.
Dobrze, że ja sobie na zawodowca ustawiłem, bo na tym początkującym to tu by było chyba z sześć zero już dla nas, no.
W tej walce o...
Dobra, lecimy z drugą połową, bez żadnych zmian na razie, jest elegancko, no wynik piękny, proszę państwa, no.
Zobaczymy. Dudka.
Ja jestem sam w szoku, że no kurczę, no w tą jedenastkę to ostatni raz grałem nie wiem kiedy.
Obraniak. Peszko. Robert Lewandowski.
Coś tam se pykałem ten turniej, co mówiłem, że tam se gram Milanem.
No i Mata. Klose.
Ale to, to wszystko, no odpaliłem, mówię, nagram ten mecz i kurwa, no to ci jak to idzie, dobra, bezpiecznie.
Łukasz Podolski.
Oj, Boruc! Nie!
Zdobywają bramkę.
Co tu się odpierdoliło?
No, podelektujmy się. Cudowne uderzenie.
Ezil, Boruc wybiega się, kurwa, zbagował.
Znakomicie to zrobił. Bramkarz nie miał nic do powiedzenia.
Ale to Boruc trącił tą piłkę do bramki, więc dlaczego tą bramkę Ezilowi zaliczyło? Nie wiem. Dobra, od... Niemcy odrabiają część strat. Trzeba się wziąć grubo do roboty.
Błaszczykowski.
<clears throat>
Ach, zachwiał się, ale wciąż boisko stoi na nogach.
Nie możemy sobie teraz pozwolić na takie błędy.
Przegrywają i muszą ruszyć odważnie do przodu, bo czasu coraz mniej.
Ale w ogóle ten, ten odcinek, co tu w ogóle za bramki padają?
Rywali mają rację, powinni
Co tu się dzieje, ludzie?
Tak, bo bronić przecież nie ma.
Tu w ogóle, kurwa, Wojtkowiak, ty jaki predator.
Udało mu się odebrać piłkę. I
Co on tu zrobił? Co on tu wyczynia? To ja nie wiem. Ty jeleń, ty jeleń to naprawdę taki typowy leśny jeleń.
Robert Lewandowski.
Lewy tu kurwa skacze, koszą go.
Przy piłce Podolski.
To jest mecz jakiegoś preda...
Drużyna przeciwna przejmuje piłkę.
Co? Kurwa, Podolskiego nie widziałem. Dobra, mniejsza, Błaszczykowski wypuszczony. Ja pierdzielę, ja to bym mógł być naprawdę jakimś komentatorem. Albo ciul wie czym.
Obrońca zaryzykował, ale oddalił zagrożenie.
Jeleń nie doszedł do piłki. Po pierwszej transmisji by mnie pewnie wyjebali. Po pierwszej transmisji, po pierwszych dziesięciu minutach, albo i nawet pięciu by mnie wyjebali z anteny.
Teraz Michał Żewłakow. Obraniak.
Chociaż ciul wie, w tych czasach jest wszystko możliwe.
Jeleń.
Jeleń chciał tutaj sam, ale tutaj obrońcy niemieccy, forteca.
Szkoda, że nie opanował tej piłki. I Klose. Precyzyjne podanie.
Niebezpiecznie, Müller, ale Müller się myli, dobra.
Teraz interweniuje obrona, oddalając niebezpieczeństwo.
Ale ta bramka, Boruc, no ja klikałem mu wyjście, ja byłem przekonany, że jak on wybiegnie, no to on tą piłkę już złapie, a nie, że on się...
Obraniak. Robert Lewandowski. Mamy
A tu co, był spalony czy faul?
dwóch rezerwowych gotowych do wejścia.
A, faul. Że on na tą piłkę się po prostu, wiecie, ją złapie, się położy i tyle, a nie, że on jakieś, kurwa, spinery będzie odpierdalał i wjebie sobie piłkę do naszej bramki i jeszcze tą bramkę zaliczyło Ezilowi, a nie jako samobuja.
Peszko. Dudka. Świetne podanie. Obraniak. Radosław Majewski.
No ja bym to jako samobuja jebnął.
Wojtkowiak. Błaszczykowski. Teraz Jeleń.
Zmylił obrońcę.
Aj! Ale przepraszam bardzo, tu Jeleń był bardzo mocno odpychany, no panie sędzio. Już widzę, widzę, koperta z euro poszła w, w ruch.
Ładna wymiana.
Kurwa, Glik się tutaj nie pierdzieli.
W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Ładnie dograł.
Oj, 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 oj. Teraz Boruc się pięknie zrehabilitował. Zobaczmy. Przecież tu był chyba Miller sam na sam. Boruc tutaj pięknie. No, rehabilitacja pełną parą weszła.
Wrzucił w pole karne.
Dobra, takie wrzutki to se wiecie, tam możecie smoknąć.
Akcja zatrzymana. Błaszczykowski.
Dobra, jest Błaszczu.
Jeleń.
Jest Jeleń. Wypuszczamy lewego.
Robert Lewandowski.
Prawy do lewego, lewy do prawego.
Ograł obrońcę.
Lewy, lewy.
Spójrz. Grają znakomicie jak w transie i to się...
Eee... Co to było? Nie wiem. Zobaczmy zarządzanie drużyną, bo być może jakieś zmiany są już ewidentnie potrzebne. Paru zawodników zmęczonych. Kogo możemy wstawić? O, w sumie żadnych takich kurwa super gwiazd to my tu nie mamy, no. Może Brożka za Jelenia weźmy, bo się chłop trochę zmęczył. I czekaj. Może Murawski za Obraniaka? Te zmiany pewnie robię bardzo źle, ale dobra. Tak na pałę troszkę, no ale trzeba zobaczyć, co te nasze orły dalej potrafią.
Na boisku nowych graczy.
Lecimy, dobra. Zajmujemy. Jest Brożek, pierwszy kontrakt z piłką. Brożek, ależ rajd. Do Peszkina.
Peszko.
Peszkin tutaj do Majewskiego. Majewski, chujowe przyjęcie, kurwa.
Piłką i traci piłkę.
Zaraz będzie zmieniony. Peszko. No, lewy, lewy. trzy do jednego, proszę Państwa. Cóż za akcja, cóż za kontra, cóż za wykończenie. Robert Lewandowski.
Coraz bardziej dominują w tym spotkaniu.
No realizator nam kurwa nie, nie pochwalił się zbytnio tą powtórką, bo widzimy tylko piękne wykończenie Lewandowskiego. Ale no to podanie Peszkina. No Lewy i Peszko, no, no co tu dużo mówić, no przyjaciele z Lecha Poznań, no prowadzimy z Niemcami trzy do jednego, piękny wynik, ale to podanie Peszkina, no cud miód malina.
Raczej wzmocnić.
Nie sądziłem, że yy, to dojdzie, znaczy, bo tak mówię, to podanie takie za mocne.
Murawski. Peszko.
Ej, co tu teraz? Peszko teraz zamulił pizdę. Yy, że to podanie, mówię, no to nie przejdzie, ale czekajcie, bo tu znowu lewy jest wypuszczony. Ja nie wiem, co tu się dzisiaj dzieje, ale no Peszko daje takie piły, lewy do końca, wrzutka.
I za chwilę.
Prawie z tej wrzutki wyszła bramka. Gdyby ktoś tylko zamykał tą akcję, mielibyśmy piękne cztery jeden. Niesamowity mecz, niesamowite emocje, niesamowite wrażenia. I zobacz to!
Ładnie odbi- Sędzia przerywa.
No nie, dlaczego to był faul?
Szybko wykonany rzut wolny.
Tam nic nie było.
Próbował nawet udanie, ale nie opanował.
Co się dzieje dzisiaj z tą pol- reprezentacją Polski, to ja nie wiem, ale w nich tu wstąpiły jakieś magiczne siły.
Lewandowski. Właśnie sędzia zakończył to spotkanie. Odwieczny
I co? A, koniec meczu mamy. Nawet nie zauważyłem, że mamy koniec meczu.
Wielką dumą będą wspominać dzisiejsze.
trzy do jednego.
Przynajmniej do następnego roku.
trzy do jednego. Ta bramka Jelenia to po prostu tutaj magnifik.
Bardzo kończy. Wspólny komentarz.
Tutaj kolejna dwa do zera.
Żegnamy się z
Fajnie, że to teraz realizator nam pokazuje. No i tutaj to, to, to... Kurwa, taniec brzucha, nie? Jakiś pojebany tu wyszedł. Boruc, nie wiem, o czym on myślał. No i tutaj to lewy, o jak on tu się przepchnął, nie? I myk, trzy jeden, nie no ps. Ale no mogę tą brameczkę Jelenia pierwszą oglądać w nieskończoność. No zasadził tak pięknie. Coś pięknego. Piękny wynik. No Jeleń, yy, ocena meczowa dziesięć, się nie dziwię. No nic. Piękny mecz, piękne emocje. Dzięki za uwagę. Cześć!